No cześć. Jak rozmawiam e, z klientami, to e, bardzo często dochodzi do sytuacji, gdy jeżeli oni okaże się, że nie znają jakiegoś pojęcia albo czegoś nie wiedzą, to jest im wstyd albo wręcz przepraszają. Ja zawsze w tej sytuacji mówię, że e, każdy z nas ma inne supermoce i jeżeli jesteś świetnym fotografem, dobrze gotujesz, czy jesteś fizjoterapeutą, to w momencie, gdy zakładasz swoją firmę, mm, nie przychodzą do ciebie ob- nagle obowiązki, że masz znać się też na księgowości czy na marketingu. E, My wszyscy na, na rynku istniejemy po to właśnie, żeby sobie nawzajem e, pomagać i dzięki temu e, każdy z nas e, może robić to, co lubi, w czym czuje się najlepiej. Jeżeli więc dojrzewasz do momentu, gdzie e, chcesz, aby Twoja firma się rozwinęła i potrzebujesz e, wsparcia w poukładaniu procesów marketingowych tak, aby one e, pomogły realizować się e, Tobie cele Twojej firmy, odezwij się do mnie i z chęcią porozmawiam z Tobą o Twojej firmie. Cześć!